<laughs> On zaraz zacznie strzelać. Ej, bo on źle robi. On mógłby mnie jak z karabinu maszynowego już rzucać to Q, spamować. Nie chcę za bardzo, żeby podszedł do minionów. Tryhard na URFie.
Ally has been slain.
Nie chcę, żeby podszedł do minionów, bo on wtedy może, wiecie, faktycznie jak z karabinu maszynowego. Ej, dobrze, że to Q wolno leci, bo się fajnie obija kogoś, kto jest pod wieżą.
Wherever you
Uciekł?
Shall we resolve this?
Nie, no weź, ziomek. Patrzcie. Okej, dobra. Śmierć za śmierć. Nie wiem, czekajcie, to jest okej?
Slain.
To jest w sumie taki neutralny trade. Skoczę daleko, bo jestem pewnym siebie graczem Sony. Gdzie jest nasz kolega? Pojęcia nie mam. Śpi chyba. Ja go potem będę tak mocno bił. Ej, a w sumie Karthus jest bardzo mocny na URFie. Ej, ja już teraz go mocno biję. Jak ten damage się zwiększa z pierwszego levela? Ja mu biję ponad dwa razy więcej. Ej, to nie dajmy mu podejść do tych creepów. Okej.
Has slain an enemy.
Nice.
Enemy has been slain.
Full AP Sona, good idea. No inaczej na URFie to nie wyobrażam sobie. Jednego creepa mi brakuje.
An ally has been slain.
Wiecie, dla mnie dobre jest to, że ja mogę unikać, że nie muszę mu wrzucać ten. Nie, moja postać się nie zatrzymuje. O, fuck. On zaczął <laughs> dużo bić. O! Tak! Jest! Dobra. O! Radość z gry na URFie. A ile brakuje mi do szóstki?
Enemy has been slain.
Niedużo.
An ally has been slain.
An enemy has been slain.
Ej, jeżeli on skoczy... Nie, nie skoczy tak blisko już. Myślicie, że on tu podejdzie? Tak, on tu podchodzi. Lol. O, fuck, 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 fuck! Dobrze. Dalej nie ma szóstki, Karthus. Nie może mnie zabić.
An ally has been slain.
Okej. On jest biedny. Why you try hard at URF? Ej, dlaczego Lucian tu skacze? No dobra. 3000 golda. To kupię sobie to. I kupię sobie to. I skoczę może w takim razie na topa. O, Lucian zabił. To całkiem dobry swap. Oj, dobra, zostałem tu ograny jak szmaciura. Najgorsza. Tak się dałem złapać niezręcznie.
An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Okej, nice. Zabił kogoś Karthus? Chyba nie.
Ally has been slain.
Okej. Skaczą nam za plecy. Nie. O, fuck. O, czy ja mogę pomóc?
Has been slain.
O, fuck. No to jestem zdolny czasami. Okej, ale i tak powinien zginąć. A nie, bo on się zacznie od razu leczyć. I tak zginął. Okej. Dziwne. Znowu za plecy? Nie.
An enemy has been slain.
Okej, mam Zonię. Teraz skoczymy sobie daleko tutaj. Kto gra na bocie? Yasuo i to.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Spuszowałbym to.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Okej, niewiele mogą zrobić. Możemy gonić. O, blisko. Dużo naciskania, <laughs> jak się gra Soną. Okej. Gdzie skoczył? O, tutaj? To nie kto to.
Enemy has been slain.
Ej, czym dostałem? Skąd to piórko, które mnie uderzyło? Nie zgadzam się. Dobra, a więcej movement speeda. Swiftnessy.
Double kill. Turret plating will soon fall. Killing spree. Shut down. An enemy has been slain.
O, nice. Kto zrobił Drake'a od nich? Sama Zoja? Bardzo mocna jest Sona.
An ally has been slain.
Nie zginęła Zoja. <laughs> I zginęła. Okej, a wiecie co? Myślałem, że będę robił Lich Bane'a, ale ja tu nie mam czasu autoatakować.
Shall we resolve this dispute?
O, lol.
Rampage.
Nice. O, biedni są przeciwnicy już teraz. Jestem sfidowany mocno. Lich Bane przydałby się do puszowania wieży. <laughs> O, fuck. Słyszycie, jak cały czas się zmienia w ogóle ten? Kord mój? To są kordy? Dlaczego mam w pamięci słowo kord? Nie wiem, czy to jest polskie słowo.
Dominating.
Nice. 4000 golda. Możemy się wrócić?
Killing spree. Your turret has been destroyed.
Widzę, że Grubas chce walczyć cały czas.
Has destroyed a turret.
Nie erkuje Karthus. Okej.
Shut down. Double kill.
Kord to akord? Dobra, akordy to są. Ogarniam.
Has destroyed a turret.
No to ma sens, nie? Ale dlaczego myślałem wtedy w języku... Tak, spolszczyłem kord po prostu. <laughs> Nieważne. A Shurelia. A, dobra. Dużo movement speedów będę miał. Co tam, Giorbert? Myślałem, że nie wchodzisz na streamy. Wybroniłem inżyniera, teraz chcę walczyć. <laughs> No dobra, zasłużyłeś. O! Okej. Ej, mam tyle movement speeda, że bardzo łatwo mi się kajtuje. Zastanawiam się, jak łatwo. Będzie próbował się ze mną. O, fuck. Okej, nie wyszło. Zepsułem, zepsułem. Ardent jest niezły. Heal, movement speed. Złożę Ardenta.
An enemy has been slain. Triple kill. An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Chcę się dowiedzieć, gdzie zabrać dziewczynę na randkę. Ja tak jednym okiem tylko widziałem, ale faktycznie z czatu się podobno możesz dowiedzieć.
Your team has destroyed an inhibitor. Shut down.
<laughs> O fuck.
An enemy has been slain.
Dobrze. I teraz daję Ardentę swojemu teamkowi. O! Prawie Mateo zginął. Okej.